Witajcie kochani. Witajcie w super materiale z BAM! G T A cztery, pięć na pecety. E, tak jak wam wczoraj mówiłem, tak jak wam wczoraj obiecywałem, zrobiłem sobie takie małe zestawienie w-, i porównamy, jak to wygląda na P S cztery i jak to wygląda na komputerach. Zrobiłem jeden pewny mały błąd, bo, e, na konsoli wziąłem coś takiego jak powtórz misję i moja postać Franklina z tego wstępu po prostu ma inny strój, ale no, śmie-, śmiesznie to wygląda, ale chyba w niczym to nie będzie przeszkadzało. Oglądajcie, widzimy się za chwilę.
Your son, James. He's a good kid.
He's a good kid? A, a good kid. Why? Does he help the fucking poor? No. He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game. If that's our standard for goodness, then no wonder this country's screwed.
And what about you?
What about me? Hey, I didn't have the advantages that kid has. By the time I was his age, I'd already been in prison twice. I robbed banks. I ran whores. I smuggled dope.
And you consider them achievements.
These were the opportunities I had. At least I took them.
And where did these opportunities get you, Michael?
They got me right fucking here. The end of the road. With a big house and a useless kid, and I'm stuck talking to you because no one else gives a shit. Oh, I'm living a dream, baby. And that dream is fucked. It is fucking fucked.
Let it all out.
I think I just did.
Oh, well, I think that's all we have time for. The same time next week?
I guess. Oh, I gotta tell you, I ain't too sure this shit is working for me.
Hmm. Well, a sense of overriding futility is a vital part of the process. Embrace it.
Whatever you say, Doc.
I know just how you feel.
Man, shit gotta be around here somewhere.
Unless they buried it under the sand, fool. Another brilliant Lamar Davis production.
Man, fuck you. Hey, excuse me, homie. Can you tell me where Berto Beach House is?
No, homie, I cannot.
Man, won't you come on? Fuck.
Actually, yeah. It's that house right there with the yellow stairs.
Yeah, good looking out, homie. Appreciate it.
Man, get your stupid ass on. Damn. Why don't you ask him if he knows the fucking owner? Or better yet, do some skywriting that reads there's a couple niggas here about to boost some cars in case somebody didn't realize
See, what you don't realize is we ain't boosting. This shit is legit business.
it. Legit? Oh yeah, I forgot, huh? four oh one K's, tax returns and all? Yeah, right.
You the one all pumped up on doing this lick, nigga. I'm getting my money in the hood. I'm straight, fool. I'm cool.
You cool? Cool what? Slinging dope and throwing up gang signs? Yeah, right.
Whatever, homie. Yeah, homie. This the spin knot right here. Your boy Simeon wasn't bullshit.
Man, get your ass in there.
You bring your ass, fool. You always trying to boss somebody.
Kochani, co możemy zauważyć od razu po wejściu do gry? E, Kubson, coś się dzieje w prawym rogu ekranu. E, racja, to chyba wina sterowników albo, albo czegoś innego. W każdym razie, no, no, no nie wiem. Ale co możemy od razu zauważyć? Gra, no to, to chyba było oczywiste od początku, gra się niesamowicie szybko wczytuje. Plus to, no sześćdziesiąt F P S-ów. Na bank większość z was będzie tym zainteresowana. Ale Kubson, jakie masz ustawienia tej gry? Ano wam tak powiem, że ustawienia mam yy, takie. Takie mam ustawienia. Niestety tego antyaliasingu nie biorę tutaj na, na wyższy poziom, z tego względu, że F P S-y mi spadają, a ja, a ja chcę tak jakoś utrzymać około sześćdziesięciu F P S-ów. No w tej chwili mam no czterdzieści dwa. Ja to już mówiłem w odcinku z wersji konsolowej. A w każdym razie, mimo tego, że to jest wciąż ta sama gra, którą żeśmy przechodzili dwa lata temu we wrześniu, to i tak niesamowicie się tym jaram. Jak gra mi się uruchamiała na Steamie, to po prostu czekałem i się cieszyłem jak dziecko, o mój Boże, będę grał w G T A. W G T A, który już przeszedłem dwa razy. Jeszcze chciałem jedną rzecz sprawdzić, czy mianowicie jest to.
No to... <laughs> No proszę, przecież to, to, to musi być. Dobra, w każdym razie. A, ej, prze, przepraszam, przepraszam. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Mam nadzieję, że w tej chwili, no, G T A będzie, że tak powiem, w jakiś sposób łatwiejsze do nagrywania. Mam nadzieję, że tych odcinków też się będzie pojawiać znacznie więcej niż to było do tej chwili, ale, ale chyba sami wiecie, jak to bywa z taką ekipą, że tutaj e, no bo się nie możemy zgrać, bla bla bla, takie pierdzielenie. Tego tutaj nie było w G T A wersji P S cztery. Tutaj była pusta... Nie, a może było? A cholera, nie wiem. Więc jeśli wam się spodobało, zostawcie like i trzymajcie się do następnych odcinków. Po prostu, no, pa. Albo mnie się cholera zdaje, albo w tej wersji jest po prostu większy ruch. Znacznie większy ruch na ulicach niż to miało miejsce w konsolowych wersjach. Niby już to miało być poprawione na P S cztery, ale jakoś tego grając nie odczułem. A tutaj masakra, ile tych samochodów tutaj jeździło, jeździ i, i, i motor. Jeb, frajerze! Tak jest. Bączek i jadę dalej, ziomek, jadę dalej, czy sprawdź to.